Tutaj Shenzhen jest taka pierwsza strefa ekonomiczna w chińskiej reformie otwarcia.
Tak.
Jak zauważysz jakieś specjalne cechy tutaj Shenzhen, chodzi o tą reformę i otwarcie?
Jest kilka cech, które wpadły mi w oko. Pierwsza to, że Shenzhen na pewno całe miasto chciałoby, żeby było tutaj wielu obcokrajowców. Jest to miasto, bym powiedział, całkiem międzynarodowe. A drugie to jest szybkość rozwijania się tego miasta. Przez te kilka lat, kiedy tutaj jestem, otwarto wiele różnych obszarów. Na przykład Bao'an, Qianhai, w którym teraz mieszkam.
Jak poznałeś Chiny od dziecka?
Z tego co pamiętam, pierwszą styczność z Chinami miałem, kiedy miałem 6 lat. Pamiętam, oglądałem z babcią taki dokument na temat architektury Chin. I w ogóle nie tylko architektury, ale również kultury. Od tego momentu zakochałem się w Chinach i powiedziałem, ok, pewnego dnia wybiorę się tam.
A pamiętam, że mówiłeś, że najpierw skończyłeś studia uniwersytetu w Niemczech, potem do Chin. Dlaczego tak?
Mhm. Tak, a więc robiłem licencjat na początku w Niemczech, w Berlinie, a następnie podczas tego licencjatu wybrałem się na rok do Chin. Wtedy studiowałem sobie język chiński, po prostu ten cały rok. I podczas tego roku podróżowałem po Chinach. Mój chiński stawał się coraz lepszy, ja rozumiałem coraz więcej, rozumiałem też coraz lepiej Chiny i Chińczyków. I stwierdziłem sobie, że o, może zrobię tutaj magistra. A więc wróciłem do Niemiec, skończyłem licencjat i przyjechałem do Chin na Uniwersytet Pekiński zrobić właśnie magistra.
Jaką pracę teraz w Shenzhen wykonujesz?
W tym momencie jestem dyrektorem od marketingu, pracuję dla firmy, która po prostu tworzy ciuchy dla dużych marek, takie jak prowadzę swoją własną firmę. Też jest to firma marketingowa, robimy głównie, tworzymy różnego rodzaju materiały, głównie wideo materiały na temat Shenzhen, jak i promujemy Różne restauracje, hotele, tego typu tematy.
Też self-media robisz.
Tak, to też jest self-media, czyli coś podobnego do Was. <laughs> Może troszeczkę coś podobnego. No i jeszcze jedna rzecz, którą robię, teraz niedługo będę zaczynał import-export. Czyli chciałbym importować dobrej jakości towary do Chin, no i eksportować, co sam będę uważał dobre, tak, z Chin na przykład do Europy.
Jak wygląda twoje codzienność? Wstajesz bardzo wcześnie, słyszałem.
Tak, dobrze słyszałeś. <laughs> Mój dzień zaczyna się bardzo wcześnie, wstaję o godzinie 5, następnie idę na siłownię na półtorej godziny i następnie uczę się chińskiego, bo to jednak trzeba szlifować cały czas. I zaczynam pracę. Zaczynam pracę. I pracuję do godziny 6, po czym wracam do mieszkania i przygotowuję obiad. No i mniej więcej o godzinie 10 idę spać, żeby znowu móc wstać o 5 następnego dnia.
Aha. Przez tyle lat mieszkania tutaj w tym mieście, czy według Ciebie warto przyjechać do Shenzhen? Czy jest to słuszny wybór?
Mhm. Myślę, że należy zrozumieć, jak ktoś chce przyjechać do Chin, ta osoba ma pewien cel. Jeżeli chodzi o podróżowanie po Chinach, to Shenzhen może nie być najlepszym miejscem, dlatego że w Shenzhen nie ma tutaj jakoś wiele zabytków. Jest to młode miasto, ma dopiero 40 lat. Jednakże nawet jeżeli przyjeżdżasz tylko popodróżować po Chinach, zobaczyć jakieś fajne miejsca, lasy, góry, kulturę, to i tak jest dobrze wjechać do Shenzhen, żeby doświadczyć tego pędu, tego rozwoju, zobaczyć, co tu się stało w 40 lat, bo na pewno jest to swego rodzaju cud. Tak, jeżeli ktoś chce przyjechać i robić biznes, to jak najbardziej Shenzhen jest najodpowiedniejszym miejscem. Ludzie w Shenzhen mają takie powiedzenie, że 一来就深圳人, czyli każdy, kto przyjeżdża, to jest po prostu z Shenzhen, jest tak osobą z Shenzhen, tak? Także na pewno bardzo witające jest to miasto. <laughs>